Hem, nie stresuj się, wszystko będzie dobrze.
Dobrze.
Wdech.
A Legiony Słowa i Chwała z tej strony Młoteczka, jak ze, zawsze ze mną jest Omeg, który się wepchał.
Tak, wdech, wydech. <laughs> Dzień dobry wieczór i tak dalej.
<laughs> Już zepsułeś nagranie, już. I z nami jest również Giewojad.
Hej!
I idziemy siać rozpierduchę.
Tak.
Giewojad gra pierwszy raz i nie wie, o co chodzi, ale to nic, na pewno da sobie radę.
Ale my też.
Tak.
Tak, idziemy. Hurra, do boju!
Musisz zebrać drużynę. A, tu, te roboty już tu są. Ta gra jest super, bo można dzbanki rozwalać.
No bo one się respią za każdym razem.
To ja dzbanki. Dzbanki moje! Jej!
A przynajmniej coś na twoim poziomie.
I coś tam wypada.
<laughs> Uważaj, żeby ci nie sklepały.
Nie, no. A, tak. Właśnie się zastanawiałem, co się dzieje, jak się umiera. Musiałem sobie przypomnieć, jak to działa.
Ta. Tam jest maszynownia, tam byliśmy, więc musimy iść albo w prawo, albo w lewo, więc idziemy tędy.
Aha, jasne.
Wow. Co robi ta strzałka?
Tu, tu coś trzeba mieć chyba, żeby skakać jakoś. Ale nie mamy.
Aha, no to idziemy w drugą stronę.
Uuu.
Latamy w kosmosie.
Nie w kosmosie, w kosmosie byłyby gwiazdki.
No.
Na ziemi.
No jak się pchacie, że nie umiecie przejść? A, z powrotem są.
No tak, się respawnują rzeczy. I ta chmura
To
Do
nieźle daje.
dzbanki!
boju. Bij dzbanki, bij!
Dzbanek mój!
Daj jej zabić dzbanki, to są jedyne, jedyni przeciwnicy, jakim da radę, no.
On ci zawinił.
Ale nie mogłam trafić.
Trzeba, trzeba zbierać koks. Tu byliśmy?
To idziemy.
Hmm, chyba by... Nie pamiętam.
Ui!
<laughs>
Ptaszek! A nie udało mi się go zabić.
O, dzień dobry.
O, o, chyba mamy kłopoty.
Coś tu się dzieje.
A w to się da wejść i umrzeć, czy...
Jemy.
A nie, w to się nie da wejść i umrzeć.
O, lasery. Level up. No, mówiłem, że będzie szybko.
To ja?
No.
No, chyba tak.
Tak, już zlevelowałaś.
Uff. Kup, kupa do mnie mówi.
Ptaszki!
A już nie.
<laughs>
Tam się nie da.
Ale cheaty. Jak tu wejść?
No też pewnie tym czymś, co jeszcze tego nie mamy.
Jakieś kiepskie te, kiepskie nogi mają te postacie.
Ha!
Ja bym przeskoczyła.
Na pół cegły nie wejdą. Sery, jakieś prądy. Co tu się dzieje?
No, Wiedźmin skakał niżej niż mała dziewczynka w mieście, przynajmniej ten w jedynce.
W jedynce to w ogóle nie skakał.
<laughs> No właśnie o tym mówię.
Tu jest, a?
Okej.
O, skacz.
Okay. Super secret, tajne przejście, które nas nie dotyczy jak zwykle.
Magiczne kulki, które dalej nie wiem co robią, ale mam.
Oj, kiedyś, kiedyś odkryjemy.
<laughs> Oho.
Jej!
Banki.
Bij dzbanki!
Ja! Nie mogę trafić, bo...
<laughs> Bij dzbanki!
Okej.
No przecież one się nawet nie ruszają!
Banek zrobił perfekcyjny unik. Są cyberdzbanki.
Tak.
O, zamknięte.
To wchodzimy tu. Dzień dobry. O, jak miło. Impreza.
Robociki, lasery.
Jezus, gdzie...
Co to za czarna dziura?
O, jak miło, więcej imprezy.
Czyja to?
Co to za kula, dziura w sensie, co tu się dzieje? O, GLaDOS.
Ja nic nie wiem. Zielone. Aha.
Pieniądze ktoś zostawił.
Tam mnie coś dziabnęło.
O.
A, teraz jest bezbronny.
Gdzie?
Można go okładać. O, zmieniają kolor.
Pomylił mi się ludek i znowu wlazłam w ścianę.
<laughs> Cały.
A to nie wygląda jak zagadka, to idziemy dalej.
Światełka. Hmm. Nie da się tego rozwalić?
O.
Patrz, Omeg został. Jesteśmy same, a jednak przylazł.
Za późno.
Mm.
Coś dynda.
O, a co to robi?
Da. Myślałem, że laserem strzela.
Ja też.
Może i strzela. Czekaj, czekaj. Tu, tu coś trzeba przeczytać pewnie.
Tu trzeba chyba coś postawić.
<laughs>
Ty, patrz, jednak strzela.
Mm.
Okej. Okay. Co tu piszą? A, okej. Nauka parowania.
Hmm.
E, za długie, nie chcę mi się czytać.
Ale musisz chyba tu stanąć i użyć tej tarczy po prostu.
Tarczy. Mm.
Zaraz. Muszę najpierw poćwiczyć, jak się używa tarczy. E, a.
To było tym.
Dobrze.
To ja, to ja, to ja, to ja.
Dobra. Koksaj, pokaż nam
Ha!
pudło.
Ha! No przecież super zrobiłam.
<laughs> Właśnie, to jeszcze raz przeczytam.
Ha!
Już w ostatnim momencie niby. La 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 la, dalej to nie wiem, coś tam, coś tam.
A jak się stoi z tarczą cały czas, to co?
To pewnie nie pójdzie. Musisz w ostatniej chwili.
O.
E.
No zobaczymy.
No.
Nie widzę większej różnicy.
<laughs> Ale cheaty.
No to Omeg pokazuje jak.
Dobra, dobra. Grałem w Dark Soulsy. No i co? No
Uuu.
O ty koksie!
mistrz, no dobra. Pierwszy był dobry. E.
Wyrandomowałeś, przyznaj się.
A, to dobra, już widzę. To ale oni kłamią, to nie jest w ostatnim momencie, to trzeba troszkę przed chyba.
Bo to chyba... No.
Mhm.
I to chyba każdy z nas musi zaliczyć, bo popatrz, ty już masz takie ten, a my nie mamy.
Tak? Ha, ha, ha. No. To do roboty.
No.
E, działaj.
Koksaj.
A!
Prawie dobrze.
Ale kółko leć!
Musisz trochę... Powiem... O, tak.
Jej!
To musi być gdzieś mniej więcej tak od tutaj ta kulka chyba, tak z obserwacji mojej.
No, teraz młotka, która ma zero skilla.
O.
O.
I co teraz?
Jakie czary!
Na tych drzwiach była jakaś demoniczna głowa, to na pewno dobrze.
To jest kotek!
<laughs> Eee, no to nie wiem.
<laughs> Kotek mutant.
Zrobili jakieś eksperymenty i mają nadzieję, że wszystko pójdzie okej.
U ciebie tam dziwne koty chodzą. O, tu też jest kotek na tym monitorze.
No i widzisz?
Demoniczny.
Oj, tam demoniczny, zwykły, uroczy kotek. No popatrz, jaką ma śliczną kocią japę i tak robi na boki.
Dobrze.
O!
Robi trollololo.
No, no, no robi.
Ja tam widzę kocią japę.
No to idziemy, skoro no, no, no.
Dokładnie.
Eee, hmm.
Oj, chyba nie powinnam była tak wyrwać do przodu.
Będzie zabawnie chyba.
Będziemy kulki odbijać?
Oj.
Chyba po coś nam pokazywali ten trening.
Właśnie.
Co to za Pokémon?
Nie! <laughs> Chyba żartujecie. Ja się tak nie bawię. O, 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 chyba mamy kłopoty, wiecie?
Terminator?
No!
O, umie programować. Dobrze, ja też.
Syntax error ma.
Jaki normalnie. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale...
Doriluman!
Moja kulka go zje. Aha. Tarcza.
<laughs> Okej.
Zaraz.
Ha!
O, już mam pół H P, to dobrze.
Patrzcie, jak mu odbiłam.
Gdzie on jest tam?
No, chodź tu, chodź tu, Luju.
O, teraz robi to. Eee.
Ha! Jak mu odbiłam!
O, nie żyje. Dobrze. Dobrze nam poszło, widzę. Młotka wskrzesza. O, coś się dzieje.
Jak się wskrzeszało? O, jest, dobra.
Nic, trzeba czekać. Może się uda?
Co się dzieje?
Jest! Gdzie ja w ogóle? A, to byłem ja.
Teraz ja cię wskrzeszę. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Okej. Stój, stój w miejscu.
Chodź, ja cię wymodlę cię.
Ja tu, ja tu!
Ja może was zablokuję tarczą. Nie udało się, ale prawie się udało.
Najlepiej. Ła!
O, mam trzydzieści H P. Miałem.
Jak, jak to?
<laughs> Oj. No bez kitu, że tylko ja tu będę przeżywać.
<laughs>
Jej!
Będzie dobrze.
Tyle wygrać!
A, przecież ja tego nie przeżyję.
Ale jak tego unikać?
Tarczować trzeba.
No tarczuję, ale on we wszystkie strony napierdziela. Oko. Prawie się udało.
Nie! <laughs> Przecież ja miałam już mało H P, jak to się leczyło?
To jest nieludzkie!
Jaka super metoda na pokonanie tego bossa. Po prostu nie wierzę, jak nam się uda.
Dziękuję.
Dziś będziemy powtarzać w nieskończoność.
Prawie. Dobij go, jest na hita.
O! Nie!
Ha!
<laughs> Lamao.
<laughs> Wygrałam! <laughs> Ile hajsu, wszystko dla mnie, a wy nic nie dostaniecie.
Jesteśmy pro.
Lolololo.
O, co to było?
Patrz, dostałam supermoce. I teraz
Eee.
Um,
mogę robić... A.
A batonem.
<laughs>
Waiting for other players.
To było dobre, to było dobre.
No i najlepszy boss, jakiego pokonaliśmy. Idziemy tędy.
Na pewno kolejny będzie
Testujemy.
Wow.
dużo prostszy.
Jakim jestem kulkiem fajnym.
Pokebole to z tego, jak mu tam, Metroida, te kulki pewnie.
No.
Morphbole.
Czekajcie, tutaj coś jest napisane.
Och nie, teraz mi się w Steamie te notyfikacje pokazują. Kto to wymyślił, że trzeba być zalogowanym? Tu jakieś mądre rzeczy.
Już.
Mm.
Dobrze, ignore.
Komputery.
Młotka zaraz zepsuje wszystko.
Nie. O, o. <laughs> Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Nie chciałam.
Um.
Światełko.
Ale jeszcze jeden zameczek jest do, do otworzenia. Chodźmy na dół.
Ach.
I wróćmy się tam, gdzie się nie mogliśmy przeteleportować.
O!
<laughs>
<gasps> Przepraszam, zabiłam ci dzbanek.
To nic.
To chyba było tędy?
Podzielimy się. <laughs>
A, tu, a tu coś było jeszcze?
O, o. Tak było do przeteleportowania się.
No, już kolejny level up. Gdzie ja jestem? W ogóle przestałem
Będą itemy.
Ła!
ogarniać, kim ja jestem.
Co to robi?
Uciekaj! A, bo to ma jakieś super tajne blokady to ma.
Boże!
<laughs>
Któreś, to chyba te kryształki mu robią, trzeba je zabić.
E, gin? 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 Ha!
No, jak bezbrodny to najlepiej.
Zabił mi mojego śnieżka!
Dwóch na jednego.
O, no E P. <laughs>
O, trzysta, dobrze.
Jaki tam gangbang zaszedł.
No.
Czekajcie, bo to jest...
A tu coś było faktycznie.
O, już możemy iść. Tam było, bo tam, tam.
Mm.
To był ten trening?
Pamiętaj, że ja mam super pamięć do takich rzeczy.
Mhm. To tam był boss, tak?
Kurczę, a to było gdzieś jakoś... Chodźmy. Tak, to był boss.
Może było w prawo.
A! Tak.
No co jest? Nie ma jakiejś innej...
Tak, to był boss. No to...
A wiem!
A nie wcześniej.
Tam wcześniej były jakieś strzałki, no.
Mhm.
No właśnie, idziemy.
Nawet w takiej mapie, gdzie są dwa wyjścia, się gubimy.
Jeden prosty statek, a i tak się zgubiliśmy, tak.
No nie, no nie!
<laughs> Nie wierzę, że tego bossa zabiliśmy.
Pokeball! Aaa, uciekaj, uciekaj!
Nie! O, to ja tu.
Żyjesz? Żyjesz.
Ale musisz płakać duchem, żeby cię wskrzesić.
Nie, nie żyjesz. Gdzie jesteś?
Naprawdę?
Tu jesteś. O! Duch dostał level upa. Hurra!
<laughs>
Da się płakać duchem, ale nie powiem ci jak, bo nie wiem.
Encore. Ej, tak jak atakujesz, czy inne rzeczy robisz.
O, no to spróbuj sobie, jak będziesz duchem <laughs> znowu.
Który masz level już?
Um, a gdzie to?
A, pewnie, pewnie nie widać tutaj.
Nie wiem.
Trzeba do menu wejść. To, to potem.
A, aha.
No, to tędy chyba, no.
A, piąty.
No, to już, no mówię, że szybko pójdzie.
Wow! Ekspresem. Pomiędzy nagraniami rozdajemy punkty i super.
Czyli co, na dół z powrotem?
Na dół i tam chyba... W...
W lewo?
W lewo.
Czy w prawo? A dzia. Czy da rozwalić? Nie.
O, tu było... Nie, nie tutaj. Tam wcześniej.
Żegnaj, okrutny świecie.
Yep.
No to skacz, Omeg.
A.
O, co to za wrona?
To smok!
To indyk. Jego da się jakoś zablokować.
Oj, głowa mu odpadła. O, tutaj było, o.
No. Aha, o, tu nie mogę.
A jak ten indyk przyszedł nam przynieść jedzenie, a myśmy go zabili?
Wow.
Tu jakieś skarby są. Tu, tu, tu.
<gasps> Tom, tom, tom.
Nie wiem, co to było. Obraz. Coś mi mignęło. Przez chwilę.
Przyda się.
Nie wiem, co on robi. I tu chyba gdzieś jeszcze coś było?
Ha, ha, ha.
<laughs> Dzbanki.
A, dzbanki.
Dzbanki moje!
Dzbanki najgorszy wróg.
Tu chyba bokiem będziemy musieli iść.
Teraz w dół czy w lewo?
Wydaje mi się, że w lewo.
Możliwe.
Bo tam były te strzałeczki takie, o.
O!
Eee.
A to...
Hopsa! O, o. O, o.
Tu coś jest.
Nie! <laughs>
Więcej czarnej dziury.
Nie! O, płaczę!
O, widzisz, jak ładnie płaczesz?
O, próbuj.
A!
Płakałam!
<laughs> I level up.
Jej! Level up!
Tyle wygrać.
No to już cię wskrzeszam.
Co tu się dzieje? Ile tych kryształów?
Dziękuję. Ła!
A, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Czarna dziura!
O Jezu.
Spoko, mam tak dużą dupę, że zatkam.
<laughs> O, tu jakieś jajka też z lewej. Pewnie zaraz indyk wyląduje. Robo-indyk. Ten ma shielda. Troje w jednego.
A! To Boże, to była kulka.
O, faktycznie. Co, co to jest?
Nie wszystkie kulki się łapie, wiesz?
Jest indyk, zgadłem.
Ja, ja wszystkie.
Indyk z laserem.
Help me! O.
Już cię wskrzeszam!
Dziękuję. O!
Znowu mu coś odpadło. Dobra, może się podleczę łaskawie.
Właśnie jak to się leczy?
Takie czerwone kulki.
Kuleczki musisz zbierać.
No to zbieram kulki. <laughs>
<laughs>
A bo tu są jajka, patrzcie!
No mówiłem. A tu się coś da?
O.
Czy nie da? Nie da.
Nie da się, to jest w jedną stronę tylko.
Jaka technologia? O, zamiast metro jakieś tu kopać.
Przydałaby się taka, nie? <laughs> Nie musiałabym znowu jechać sześć godzin do Warszawy.
No. To co?
O, krzaczek.
Wygląda jak U F O z dziurami.
Krzaczek się nie chce urosnąć. A nie, czekaj, jednak go biję, patrz.
<laughs> No fakt, to, to już który tam? Drugi co najmniej taki. Tu jest skrzynka.
Tak.
Aaaa.
Jestem pewna, że kiedyś urośnie i zostanie tentakl monsterem.
Tak.
<clears throat>
Jak tam wejść?
No. Obstawiam, że nie wiem, wylecieć z tej rury na górze albo coś.
Nie ma dzbanków.
No, ktoś tu był przed nami.
O.
Lewo czy prawo?
O, Gundam. E, okej.
Okej, tu jakiś profesor Pine tutaj zostawił swoje notatki.
Coś tam, coś tam, profesor... Tak, profesor Szyszka. Nie, pań to jest co? Jakaś jodła, czy tam sosna, czy świerk, nie wiem.
Nie, to jest...
Szyszka najlepsza.
<laughs> Wszystko jedno.
To jest Pain, a nie Pine.
Jaki Pain? Max Payne?
No Pain tylko się walnął, jak pisał.
Nie ta gra.
Ła!
Co to takie zamroziło go? A, to pewnie...
To ja.
Ja patrzę.
O, o, masz kulkę tutaj.
Dziękuję.
O, właśnie. Po, po...
Ale
Zbieraj.
Bieraj kulkę.
Pewnie po wskrzeszeniu masz mało H P.
nie, bo mam fulla.
Masz?
Tak, bo level up.
A, no bo...
<laughs>
Ym...
A, bo po level upie może.
Tak.
Dokładnie. To ja przygarnę.
Ciekawe. O, i
O, ty omegluju! O, ty cyganie. Czekajcie, zobaczymy, co nam profesor Pine napisał.
ja lepszy.
Jakiś failure był i coś poszło nie tak. I wszyscy umarli.
<laughs>
Okej. <laughs> Tak bardzo w skrócie.
Oho.
O nie.
O nie. O nie.
Jolo.
Elementy zręcznościowe. O nie. Ale zobaczę, czy nie da się tego jakoś wyłączyć.
Jolo, a siedemdziesiąt na klatę. No spoko, można powoli chodzić w miarę. E, ale co dalej? E, <laughs> Okej.
Jakiś protokół i ktoś wygrał i było wszystko dobrze.
Jak stąd wyjść? Nie mam tarczy. O, tam na lewo chyba trzeba przejść gdzieś. W połowie tak mniej więcej.
Czyli tam nie ma nic na końcu?
No, tarcza się zregenerowała.
O kurde, tu nie ma nic na końcu.
No na końcu nie ma.
Tutaj.
W środku są takie dziury, z tego co widzę.
Oj, umarłam duchem.
Tu. Nie, tu nie.
Umarłam duchem, dobra.
Tu. Też nie. What the fuck?
A tu?
To nie mam pojęcia.
A tam górą się da, musisz do końca, Omeg.
O fuck. <laughs> Czekaj, tarczę muszę zregenerować.
Do końca!
Chodźcie, to was wskrzeszę.
No dobra.
Um.
Liczyłyśmy na to, że jednak wiesz, przyjdziesz tu do nas i nas wskrzesisz, wskrzesisz na miejscu, ale...
Co się staje, jak, co się stanie, jak umrę?
Yy, będziemy musieli od nowa, więc nie umieraj.
<laughs> No, kolejka. Stańcie moje padawany.
Mm.
Ja ci dam padawana. A, już zebrałam na ryj.
O, no i co tam jest na końcu? Gdzie?
No i tam na końcu do samych działek musisz dojść.
No i co dalej?
I tu, schodami.
A tu jest przejście? Co to kurde?
Szybko, zanim cię pacnie znowu.
What the fuck?
O, dziękuję.
Kto to wymyślił?
Wskrzeszaj, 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 wskrzeszaj. Atakowaniem, stój! <laughs>
<laughs> No dobra, widziałem już różne rzeczy, ale te schody to...
Gin zły duchu.
Ech, mogli się bardziej postarać.
O, widzisz, i rozwaliłyśmy i teraz musimy tak. O.
O, znowu Demon Kot.
A.
To jest śliczny, uroczy kotek.
Alina coś tam, Gundam coś tam.
Gangam.
<laughs> No, Gangbang.
Mm.
No i się modlili do bogów i wszystko jasne.
Spaceman coś tam, coś tam, piętnaście lat, okej.
Ktoś, kto zawierza swój los bogom, no to nie dziwię się, że tak skończyli, tak?
Świat się pali. <laughs> Gundam, coś tam, coś tam, sześć rakiet. O dobra, tu jakieś weaknessy są. To nie brzmi dobrze. <laughs> No.
I wszyscy mieli na coś nadzieję. O, wszyscy mieli nadzieję na to, że coś będzie twarde.
<clears throat>
No, nie.
Jak większość kobiet. <laughs>
Coś, co? A.
Tu coś nie działa. Ale ja użyję tej klawiatury. Nie mogę użyć tej klawiatury.
Można tu, właśnie, można tu coś robić?
Nie, tylko przeczytać te sprośne rzeczy.
Fishermany, co? Jakie fishermany? To? Z kartami ryb? Coś przegapiłem chyba.
Tak, i tutaj, i tutaj coś, coś non-kombatowego chcieli zrobić, ale chyba im nie wyszło.
<laughs> Standard.
No to idziemy.
A tu był ten klucz. No.
O!
Ukradłem.
Hurra! Mamy klucz i możemy się tutaj zeskoczyć.
I... O!
E... I co?
Tam dalej to było tutaj, to nie, to zawracamy.
Z powrotem?
Tak.
To otworzymy te mega wielkie drzwi.
Oby.
W środku.
Ale chyba jakaś ścieżka...
Eee, okej.
O, o.
Ten tu skąd? Ja mam sześćdziesiąt H P. <laughs>
Tak jak ja. O, mam znacznie mniej teraz.
O, mam trzydzieści.
Gdzie jest moja śnieżynka?
Właśnie, to jest dobre pytanie. Chmuro, powstań. Taka zadowolona ta chmura. No, co, nie wiem, coś ukradłem.
Pierwszy raz widzę tak uśmiechniętego pierda. E, to idziemy w tą stronę chyba najpierw, tak? Czy nie?
Gdzie były te wielkie drzwi?
Skąd przyszliśmy?
Tu coś jest, o. Tu się klucza używa?
O! Jakieś reflection i tam są lustra i będą super odbijaństwa.
Puzzle znaczy.
Idziemy. To idziemy.
Tu nie trzeba czegoś zrobić?
A pewnie tak, ale i tak się otworzyło.
U.
A, takie o.
Um.
Hmm.
Aha!
Da się, da się to pchać. Trzeba wymyśleć, jak to przetentegować.
A tu...
Mhm.
Jak to poprzestawiać? To ja wiem.
E, gdzie musimy dojść na pro...
To, to lustro, słuchaj, to lustro musimy ustawić tu i wtedy e, jak się Gniewojad <laughs>
A, bo tu jest skrzynka.
To ja teleportuję.
przeteleportuje z góry. Tak, tam zostań.
Teleportacja!
Tak, teraz da się tam.
Zostań, zostań. I ja to przesunę o tak. I tutaj daj mi tą, tą tamtą, tamto lusterko. I ją chyba tak dobrze przeteleportuję wtedy, o.
E,
<laughs>
pudło. Prawie
Przepraszam.
Czekaj.
dobrze.
<laughs> Prawie dobrze. O, teraz spróbuj.
Nie w tą stronę.
Ups, nie w tą stronę. A, ale tamto też robiło nie w tą stronę.
Nie, czekaj. To powinno być dobre chyba, czy nie?
Mhm.
No właśnie też, też, też w bok teleportuję Gniewojada.
Próbowałaś? Ups, źle.
No właśnie tamto domyślnie tu stało.
Eee, hmm.
Chyba że dobra, niech skaczaj Gniewojad.
Nie, to je trzeba zamienić jakoś.
Nie. Zamieć miejscami trzeba.
Eee, chyba to wypcham.
Um, to czekaj, to czekaj, czekaj, czekaj. Weź, popchaj w dół.
Mhm.
Ja to popcham tu.
Teraz wymiana.
Teraz tamto cofnij.
Ale super.
Tak.
Szaleństwo.
Ale to się cofnie do siebie po prostu. Myślę, że to trzeba wypchać.
Mm.
O, czekaj, czekaj. I to...
No, to trzeba.
Prawie, prawie, czekaj. I teraz trzeba zrobić tak.
Tak.
I teraz trzeba zrobić tak i teraz...
Ale czemu tak?
A czemu nie?
Ale co się stanie, jak to... Ups, jak to jest tu? Co teraz będzie? A, bo trzeba trafić w ten...
No tak wcześniej to ustawiłam.
Czekaj.
Tak. To czekaj, ja sprób... Nie.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Wiem. Eee, Okej. To nie, to musi... Nie, to nie musi stać tu.
Mhm.
Eee,
O, Omeg logika.
Tak.
Dajesz, dajesz.
chwila. Stąd tu. A, tak.
A nie możemy tego po prostu y, tym lustrem odbić w tę stronę?
Tutaj trzeba, tędy. Tędy trzeba lecieć. Nie, źle.
Spróbuj.
Nie, e, chwila, dobrze myślałem. Stąd. Yy, tym. Nie, tylko teraz znowu trzeba je zamienić.
A, spsułeś.
<laughs>
No.
E, stąd poleci. Coś zlamiłem znowu. A!
Mm.
Chodzi o to. Hmm.
No bo tam nie możemy wepchać żadnego.
Hmm.
A słuchaj, jakby zrobić to po prostu tak?
Poleci do tyłu, znaczy w lewo.
Skaczaj.
Mhm.
W lewo, dobra.
To jest wyjście. A, to znaczy, jak zaczniesz od te...
I teraz to tutaj, tutaj wepchałam w ogóle.
Nie, tu nie może zacząć.
Czekaj, to cofnę, bo...
A teraz tego się nie da cofnąć. Uhaha. Znaczy
O.
No właśnie teraz...
wypchać.
Dobra, Gniewo, wskakaj do nas.
Um, już?
A, to trzeba wszystkimi.
Tak.
<laughs> Jak to było na początku?
Będzie. Tak to było na początku chyba.
Mhm.
Albo było chociaż podobne.
Um.
Hmm.
Cisza pełna napięcia.
<laughs> Pół godziny później.
Hmm.
<laughs>
Chyba że... Nie, tego lustra się nie da jakoś tak po prostu.
No tak, żeby tam dolecieć, obstawiam, że trzeba z tej wysokości.
To. Mhm.
Więc to musi być to lustro, bo innego się nie da.
No to już, wklepuj mnie.
Więc, żeby dojść do niego, trzeba iść z dołu i odbić się z tego. Okej, już widzę. To tu, to tu,
Prawie jak Indiana Jones, nie?
Mhm.
<laughs>
tu.
Tak. Teraz tak.
Nie mam, nie mam zaufania w to, co robisz, ale...
Nie. Złe. Trzeba te dwa zamienić na dole. Ale już się chyba nie da.
Mm.
<laughs> Trzeba cofnąć. Dobra, starczy. Starczy? Tak, to już widzę. Dobrze, to tu. Tak. No.
<laughs> A ja stoję i się przyglądam, nie?
No.
Kobiety.
No, teraz.
Próbuj.
Okej, już, już. O!
Ła.
Pięknie. Tak Omeg rozkmini to normalnie.
Co tam jest? <laughs>
<laughs> Nie, bo nie umiem skrzynki otworzyć.
Nie umiem!
Tym, co tarczą chyba, tak?
O!
A, klucz. Jednak trzeba tam pójść.
Jeszcze jeden.
Tam, że jakiś lód po prostu.
No dobra, no to wracamy.
Wow.
Ale to jest fajne.
To trzy głowy to nie dwie nogi.
No.
E.
Raczej co jeden facet to nie dwie baby.
No.
<laughs> Dobra.
E. A, to tu się samo otworzyło. A, bo tu był klucz.
Tak.
O!
Uuu, raj.
Ile dzbanków, ile hajsów, ile skarbów.
Kurczak. Kurczak, cyberkurczak.
Kurczak.
I co to jest? Nie wiem, coś tu było w tej skrzynce.
O!
Hajsy, potionek.
<laughs> Inne rzeczy.
I co otwieramy?
No ba. E, Okej.
Ups. To się niedobrze skończy.
Okay. Ej, tam. No tarczę blokowałem. Co to za cheaty? O, mam sto H P.
Najlepiej.
Chodź, ja cię wskrzeszę, wskrzeszę
pięćdziesiąt H P. <laughs>
Bardzo dziękuję.
cię, wskrzeszę. Nad tobą jest kuleczka, Omegu.
Widzę.
O!
Teraz ma shielda, czyli trzeba przydupasów lać. Jakieś U F O. Moja chmura coś tam działa. O, dobra, kryształek. Eee, cieć. Cienias chciałem powiedzieć. Prawie to samo.
Ale przyznaj, tak ci się skojarzyło z tym cieciem od naszego starego mieszkania.
Też.
To chyba tędy.
To już? Co to? To był boss jakiś?
Już, wygraliśmy. Słuchajcie, słuchajcie, ponieważ się zagraliśmy, to o całość materiału będę musiała przeciąć na pół, więc tutaj zupełnie randomowo i zupełnie przypadkowo się z wami <laughs> pożegnam. Ze mną była Giewojad
Mo.
Papa!
i ze mną był Omeg.
No i super.
No i super.
Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama, trzymajcie się i pa!